Dzień dobry. Witam Państwa w przestrzeni Mediateki Szklanej Pułapki w dniu jej urodzin. W dniu jej urodzin finiszujemy z konkursem Norwid, Lem, Różewicz, Baczyński. Który z tych autorów jest Twoim ulubionym i dlaczego? Konkurs był internetowy, rozgrywany na Facebooku. Do dnia 13 maja do północy opublikowano 18 postów. Jury w składzie pan dyrektor Andrzej Buk oraz Roman Wojciechowski jako przedstawiciele organizatora, czyli Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Cypriana Norwida, jednogłośnie postanowili przyznać nagrodę pani Magdalenie Faron. Nagrodą jest czytnik PocketBook, przekazuję to panu dyrektorowi do wręczenia, wraz z etui ufundowany przez firmę PocketBook oraz 6-miesięczny dostęp do platformy książek elektronicznych Legimi ufundowany przez tężeż firmę. Podpisy, dane, później pokwitowanie nagrody. Teraz oddajemy głos panu dyrektorowi oraz pani Magdzie.
Dobrze, może zanim przekażę tą piękną nagrodę, która ma też taki wymiar bardzo symboliczny, bo wiadomo, że jest to nowoczesne narzędzie do czytania, mówiąc najprościej. To jest urządzenie, które pozwala promować czytelnictwo. Na ogół oczywiście część naszych czytelników, użytkowników na hasło książka cyfrowa, książka mówiona reaguje taką tęsknotą za zapachem papieru i na szelestem kartek, ale są ludzie nowocześni, innowacyjni, którzy też korzystają z papieru cyfrowego, który jest istotą właśnie tego urządzenia, czyli czytnika, czytaka e-booków. I stąd też biblioteka stara się popularyzować też tą formę korzystania z książek, dostępu do książek, obojętnie czy to jest beletrystyka, czy to jest książka naukowa, popularno-naukowa, to jesteśmy zainteresowani też rozwojem tego typu czytaniem, taką formą czytania. No i współpraca, z czego jesteśmy bardzo dumni, z firmą PocketBook, Przypomnę, że w naszej bibliotece, w trzech agendach, czyli naszych dwóch mediatekach i Szklanej Pułapce, Górze Mediów, no i Lubuskim Laboratorium Książki jest dostępna usługa nie tylko otrzymania kodu Legimi, czyli kodu, który umożliwia czytanie, dostęp do 60 tysięcy tytułów beletrystycznych, ale też mamy teraz taki program pilotażowy, który pozwala wypożyczyć też narzędzie do użycia tego kodu, czyli czytnik PocketBook. No i właśnie ten konkurs, o którym tu wspomniał pan Roman Wojciechowski, jest taką formą właśnie popularyzacji i taką definicją naszej współpracy z tą przepiękną i szlachetną i szczodrą firmą, którym jest firma PocketBook. No i bardzo gratulujemy naszej laureatce, bardzo i serdecznie, pani Magdalenie Faron, która uzasadniła, i nam się to bardzo spodobało, to uzasadnienie, swoje przekonanie, że najbardziej z tych nazwisk, które tutaj zostały w konkursie, w idei konkursu sformułowane, wyszczególnione, czyli Norwid, Lem, Różewicz i Baczyński, najbardziej kocha twórczość Tadeusza Różewicza. I ja się z tego bardzo cieszę, bo ja jestem, co prawda nagrody nie otrzymam, ale mogę też powiedzieć, że kocham Różewicza, chociaż nie jest mi obcy Norwid i Baczyński. I szczycę się tym, że znam ich twórczość, ale też i różne takie smaczki biograficzne, które są bardzo ważne, przynajmniej dla mnie, kiedy rozmawiam o twórczości, o poecie. Także pani Magdo, w imieniu organizatora Biblioteki Norwida i firm Legimi i PocketBook gratuluję. No i oby się pani to narzędzie przydało. Tak jak tu pan Roman powiedział, firma na tyle była szczodra, że mamy też i etui, i do tego jeszcze półroczny dostęp do kodów Legimi. A przypominam Państwu, że każdy z Was może się zgłosić do agent Biblioteki Norwida i taki kod co miesiąc Legimi dostępu do beletrystyki otrzymać. Dziękuję i gratuluję.
I przekazuję nagrodę, a także taki adres, dyplom, który nie wiem, czy pani sobie gdzieś tam na ścianie powiesi, albo na półkę przynajmniej, obok pewnie dużego zasobu książek, który w pani miejscu, w pani mieszkaniu pewnie się znajduje.
Powieszę na pewno na ścianie.
Także gratuluję, dziękuję. Proszę może kilka zdań.
Ja oczywiście tak, chciałam podziękować, aczkolwiek nie przygotowałam się jak z mową oscarową, ale bardzo dziękuję organizatorom za upowszechnianie poezji poprzez takie konkursy, bo zauważyłam, że dużo osób nowoczesnych, korzystających z portali społecznościowych szybko zareagowała na hasło konkursowe, napisała bardzo dużo postów i wydaje mi się, że to jest taka główna rola takich konkursów, żeby rozpropagować poezję, bo z poezją zawsze było ciężko. Wiem, że jest takie ścisłe grono fanatyków, którzy bardzo chętnie czytają poezję, ale wiem, że są takie osoby, które mówią, że poezja jest nie dla mnie, jest za trudna. Moje zdanie jest takie, że można dorastać do poezji. I dlatego uważam, że te krótkie, dłuższe, średnie formy poetyckie, rymowane, ale i też jako wiersz biały, na pewno mogą towarzyszyć każdemu z nas na różnych etapach drogi życia, bo ja z Różewiczem spotkałam się oczywiście w szkole i tak jak większość z nas pewnie. I prostota słów, jaka zawarta jest w wierszach Różewicza, nie oznacza, że to są proste treści. Dlatego uważam, że do Różewicza też trzeba dorosnąć i trzeba go w różnych takich spojrzeniach poznawać, bo tu wspomnę, że wspomniałam o teatrze. O teatrze, Różewicz w teatrze, o kartotece, która jest takim też żelaznym punktem w edukacji szkolnej, ale powraca kartoteka do teatru. No i pewnie pan dyrektor też zna, tak jak wszyscy organizatorzy, kontrowersyjny dramat Do piachu, który też otworzył sposób mówienia o trudnych rzeczach, o trudnej historii naszej właśnie poprzez dramat. No i tak na koniec myślę, że Różewicz gdzieś tam z tego okna we Wrocławiu macha do mnie <laughs> i macha do nas i cieszy się. No i fajnie. Natomiast jeżeli chodzi o czytnik, oj tak, to jest waga czytnika jest o wiele lżejsza niż na przykład ogromne, przepastne tomy książek. To jest ten plus. I kolejny plus, ciasno jest w małym <laughs> mieszkanku, kiedy książek przybywa, no i nie ma gdzie ich pomieścić, więc PocketBook jako elektroniczny czytnik na pewno się przyda. Dziękuję jeszcze raz.
Gratulujemy. Przyda się też pewnie w podróżach, bo Łatwiej podróżować, kiedy nie trzeba dźwigać opasłych tomów, a w domu tak na co dzień to można czytać, bo ostatnio w bibliotekach to jest bardzo modne słowo hybrydowo. Także jeszcze raz w imieniu całego zespołu i Różewicza Tadeusza, tu jeszcze motyw włoski, ja uwielbiam wiersze włoskie, tak zwane, o których pisał odrębną książkę, napisał pan profesor Kazimierz Wyka.
Mhm.
To jest też początkowo poezja, do której trzeba szukać klucza, a potem to się okazuje bardzo piękna poezja i mądra. Także Różewicz tak, chociaż Norwid, Baczyński i Lem również. Zapraszamy do Norwida. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.